Yy, dostałem bana na Twitchu. To brzmi, jakbym wręcz chwalił się jakimś medalem, no ale tak już jest. Zresztą nie tylko ja, bo za to samo z platformy zniknął ostatnio także Borys Nieśpielak, znany ze swojego podcastu z Rokiem, a także dwukrotnie Nieuczesana, choć jej ban jest dużo bardziej niedorzeczny i o tym sobie też porozmawiamy. Bany te nie są przypadkowe i stanowią one przykład wybiórczego stosowania regulaminu, aby celować w streamerów współpracujących z inną platformą, jaką jest Kick. Regulamin Twitcha jest ogromnym ograniczeniem wobec streamerów, którzy muszą gryźć się w język i uważać na słowa, za które mogliby zniknąć z platformy nawet na tydzień. Co nie oszukujmy się, jeśli streaming jest waszą główną formą zarobku, może być bardzo dotkliwe w skutkach dla waszego dobrobytu. Setki razy mieliśmy już sytuacje, gdzie streamerzy tracili swoje kanały za jakieś totalne bzdury, chociaż z reguły wtedy były to sytuacje, które można podpiąć pod jakiś konkretny punkt regulaminu. Chociażby parę dni temu znany zagraniczny streamer polskiego pochodzenia, czyli Drutut, dostał bana za te słowa. Zwierzę, które dźgnęło nożem ukraińską dziewczynę w metrze, powinno zostać zabite. Wtedy otworzę szampana i będę świętować. Przynajmniej tak wszyscy myśleli na początku, bo ostatecznie okazało się, że nie dostał bana za to, tylko za zasłanianie mapy w lolu tym zdjęciem, bo moderacja myślała, że to jego twarz z kamerki. Niemniej jednak ban za te słowa byłby w pewnym stopniu uzasadniony, no bo jakby nie patrzeć, jest to pochwalanie zabójstwa, nawet w formie kary, co jest traktowane przez Twitcha bezwarunkowo. Chyba że jesteście oczkiem w głowie platformy, co najłatwiej jest osiągnąć, zostając lewicowym aktywistą, który działa na ich stronie. Taką ścieżką poszedł Hasan, który regularnie pozwala sobie na wypowiedzi o podobnym stopniu kontrowersji, pochwalając zabójstwa, zamachy i inne jasno zabronione prawnie i moralnie akty, ale banami jest on karany niesamowicie rzadko. Jest to nawet fascynujące, gdy zerkniemy na jego wykres banów, ponieważ otrzymał on już karę sześć razy i dalej nie poniósł szerszych konsekwencji. Ba, odkąd stał się popularniejszy mimo swojej recydywy, dostaje on coraz krótsze kary. Ale to nie jest film o Hasanie, tych jest pełno. Mówimy tu jedynie o wybiórczym stosowaniu regulaminów. Niestety owy regulamin nie jest już narzędziem, które ma sprawić, że platforma stanie się bardziej przyjazna ideologicznie i przystępna dla reklamodawców. Nie mówimy tu już o wojence politycznej, tylko handlowej, na której najbardziej tracą streamerzy i widzowie. Od bardzo długiego czasu, bo już zresztą od paru lat, na popularności rośnie multistreaming, czyli transmitowanie swojego kontentu na kilka platform naraz. Jak już wspomniałem, jest to wieloletnia praktyka, którą wielu streamerów stosuje niekiedy nawet od samego początku swojej kariery. W końcu streamowanie na kilku platformach naraz stanowi idealny sposób na zwiększenie waszej odkrywalności i przeniesienie widzów z innych platform na tą, na której chcielibyście, żeby oni się znajdowali. Wasze transmisje wyświetlają się w większej ilości miejsc, a wy nie jesteście ograniczeni tylko i wyłącznie na widzów z jednej strony internetowej. Jest to niekiedy konieczne do rozwoju początkującego kanału, bo sam Twitch nie ma żadnej funkcji promocji nowych streamerów i walka o liczby nie stanowi starcia z jakością i oczekiwaniami widzów, a z samą platformą. Często gada się o tym, że Twitch nie pozwala nowym twórcom rosnąć i e, częściej się o tym gada, niż to sprawdza. Na to jednak zdecydował się Ludwig, czyli jeden z najpopularniejszych streamerów w historii platformy. Został on zapytany, czy dałby radę ze swoimi umiejętnościami osiągnąć ten sam sukces ponownie, na co odpowiedział, że tak. Zaczął więc streamować na nowym koncie, gdzie pierwszego widza zdobył po kilku godzinach. Doszedł on po pierwsze do wniosku, że jako streamer jest on niczym bez swojej społeczności, a po drugie do tego, Że aby móc rozwijać się na Twitchu, to musisz rozwijać się na innych platformach. Robić krótkie streamy pod klipy, a potem publikować je gdzie indziej. Uznał on też, że nie dziwi się ludziom korzystającym z viewbotów, bo to jest jedyny sposób, aby twój stream wyświetlił się na górze jakiejkolwiek sensownej kategorii. Multistreamy stanowią więc rozwiązanie pośrednie, bo pozwalają na docieranie do kilkakrotnie większego grona odbiorców. Gdyby Twitch posiadał funkcjonalność łatającą ten problem, a także korzystne warunki finansowe, to ludzie nie ociekaliby na inne platformy. Tak napomknąłem o tych warunkach finansowych, bo o tym już opowiadam na innym filmie na ten temat, więc jeżeli jesteście chętni, no to zerknijcie. Dodam jednak do tego, że wedle informacji podawanych przez innych streamerów oglądających mój materiał, wiele twórców jest utrzymywana na fioletowej platformie tylko i wyłącznie za sprawą zewnętrznych kontraktów, ponieważ podpisują oni umowy reklamowe z firmami, które nie do końca chcą być kojarzone z platformą, jaką obecnie jest Kick. Ta informacja została mi potwierdzona między innymi przez Tamae, czyli obecnie jednego z największych streamerów w Polsce, który sam zaznaczył, że mimo braku jakichkolwiek planów co do przejścia ma on świadomość, że zewnętrzni reklamodawcy zostaliby na Twitchu. Dlatego to nie platforma działa dla twórców, a zewnętrzni kontrahenci. I dlatego też twórcy swoją platformę zmieniają, przechodząc na Kika lub YouTube'a. I teraz docieramy do prawdziwej komedii. Już dłuższy czas temu weszła aktualizacja do regulaminu Twitcha, która ogranicza używanie zewnętrznych programów do łączenia czatów na ekranie. I teraz bardzo bym chciał was poprosić, żebyśmy wzięli to z perspektywy logicznej. Więc mamy pewien problem, jakim jest wykluczenie większości widzów z transmisji, ponieważ połowa osób siedzi na jednym czacie i tam komentuje streama, a druga połowa siedzi na drugim czacie i również komentuje na nim streama. Warto jednak zaznaczyć, że u mnie te liczby są jeszcze bardziej przychylone, ponieważ trzy czwarte moich widzów siedzi na Kicku, więc osoby, które wchodzą na streama na Twitchu, są automatycznie wykluczone z konwersacji, do których odnoszę się w moim komentarzu. No bo jakby nie patrzeć, odpowiadam na wiadomości, których nie widzą. Dlatego, aby część moich widzów nie mogła być wykluczona, to wprowadzam rozwiązanie, jakim jest zestawienie obu tych czatów na ekranie, żeby widzowie z Twitcha widzieli, co jest pisane na Kicku, bez konieczności wchodzenia na tę platformę. Dzięki temu widzowie z obu platform mogą się nawet pośrednio komunikować. Ale po tygodniu stosowania takiego rozwiązania w trakcie mojej osiemnastogodzinnej transmisji z Silksonga nagle zrywa mi połączenie z Twitchem. Chyba dostałem bana na Twitchu właśnie. <laughs> Widzowie, to koniec. I teraz przeczytajmy sobie wspólnie uzasadnienie tego bana. Uczestnictwo w fałszywym zaangażowaniu. Sztuczne zawyżanie lub umożliwianie fałszowania statystyk kanału, takich jak liczba wyświetleń lub obserwujących. Przykłady zachowań naruszających zasady obejmują między innymi korzystanie z usług stron trzecich, łączących aktywność z innych platform lub usług w transmisji na Twitchu podczas transmisji jednoczesnej, na przykład poprzez łączenie czatu lub innych funkcji, ponieważ wyklucza to społeczność Twitcha z całości wrażeń na żywo. No to jeszcze raz, przeanalizujmy to sobie. Społeczność Twitcha jest wykluczona z całości wrażeń na żywo, bo nie widzi czatu z Kika. Dlatego ja pokazuję im czat z Kika, ale wtedy ta część widzów jest wykluczona, bo...
Widzi ten czat. Więc w odpowiedzi na moje wykluczenie widzów z Twitcha, platforma postanawia wykluczyć tych widzów z oglądania transmisji, doprowadzając do sytuacji, gdzie jestem w stanie streamować tylko i wyłącznie na Kicku. I to jest tak głupie, że naprawdę ciężko mi o tym myśleć. I można by stwierdzić, że fakt, jest to głupie ograniczenie, ale należy ono do regulaminu, na który mimo wszystko się zgadzamy, streamując na tej stronie. Tylko w tym miejscu wchodzi bardzo ciekawa kwestia. Otóż mamy całą masę streamerów z łączonymi czatami, którzy nigdy w życiu nie dostali za to żadnej kary. I tak Generator Frajdy, czyli jeden z największych kanałów w Polsce, łączy czaty od dłuższego czasu, za co nie dostał żadnych konsekwencji. Tak samo swoje czaty łączy Rysław i wielu innych twórców, których nie chce mi się teraz wyszukiwać. A wiecie czemu? Bo nie streamują oni na Kicku, tylko na YouTubie. I to najprawdopodobniej dlatego są oni na te kary odporni. Nie ze swojej winy, bo oni sami nie mają żadnych umów, które chronią ich przed tymi karami, a z winy Twitcha. Bo tu nie chodzi o podtrzymywanie zasad, tylko tu chodzi o walkę z konkurencją. Bo Kick, oferując lepszą usługę zarówno widzom, jak i streamerom, podkrada widzów z Twitcha, a Twitch na tym traci. Co więcej, te kary nie są wydawane przez osoby poinformowane jakkolwiek o kontekście sytuacji, albo które mogą w ogóle zrozumieć, co ma miejsce na tych klipach. Są one wydawane przez pracowników z drugiego i trzeciego świata, my bodajże jesteśmy podpięci pod Egipt, od których decyzji są ograniczone możliwości odwołania. Dlatego dochodzi do takich absurdów jak chociażby z Drututem, ale także i z Nieuczesaną. Widzicie, Nieuczesana dostała pierwszego bana za łączenie czatów z Twitcha z Kickiem, ale drugiego, tym razem trzydniowego z tym samym podanym powodem, już za wyświetlanie screena ze streama, na którym dostała bana.
Mi się wydaje, że ban poszedł za to, że w szklanie był fragment byłego streama z łączonym czatem, tak na dziewięćdziesiąt procent. No nie, to był jakiś paradoks. Może, może doznaczyć to, że... Bo dostałam akurat po tym, jak obejrzałam szklane. Bo miałam kamerkę w tym samym miejscu, co zawsze.
Czajcie to? Nieuczesana oglądała film, na którym był screenshot z jej transmisji, za którą została zbanowana, dlatego też została zbanowana ponownie, bo nikomu z Twitcha nie chciało się sprawdzić, o co właściwie chodzi. Więc w podsumowaniu tej sytuacji wychodzi na to, że Twitchowi tak bardzo nie podoba się to, że ktoś ma prawo świadczyć usługi lepsze od nich, że selektywnie stosuje punkty swojego regulaminu. Ciekawe, czy to w ogóle legalne, aby tworzyć regulaminy i warunki świadczenia usług, aby stosować je jedynie selektywnie na osobach, których obecność personalnie nie pasuje ci na danej platformie. Ze strony jedynie ideologicznej lub konkurencyjnej. W sensie, to jest szczere pytanie, bardzo mnie to ciekawi, czy to jest legalne, szczególnie patrząc na to, że Twitch dokonując takich decyzji ogranicza możliwości zarobkowe konkretnym osobom. No bo jak ktoś robi multistreama ze słabszego pod względem streamingu YouTube'a, no to wszystko jest spoko, no bo w domyśle widzowie z YouTube'a prędzej przejdą na Twitcha. A poza tym ciężej w takiej wpółuczciwej formie atakować Google'a, ale łatwiej już tego moralnie zepsutego Kika, od którego community managerka z feralnego meetingu próbowała odwieść suchara, mówiąc, że Jego wypłaty są finansowane z pieniędzy z hazardu. Zapominając chyba o tym, że jej pracodawca, czyli Amazon, próbował opatentować kupowanie przedmiotów ze sklepu jednym przyciskiem, aby konkurencja nie mogła wprowadzać tego do siebie. Zapominając o tym, że to właśnie Amazon jest znany ze swojego nieludzkiego traktowania pracowników, blokując związki zawodowe, ograniczając ich przerwy i próbując opatentować klatki dla zatrudnionych osób. Zapominając o tym, że to właśnie Amazon jest oskarżany o podsłuchiwanie klientów Alexy, unikanie podatków i tak zwany greenwashing, czyli snucie opowieści o ekologii, podczas gdy ich realne działania sugerują inne podejście. Nie wspominając nawet o licznych aferach monopolistycznych, które bardzo ciekawie zgrywają się z obecną sytuacją. I to właśnie przedstawiciele tej firmy mają czelność mówić komuś, skąd mają się brać pieniądze, które będą zarabiali, podczas gdy płacą swoim pracownikom i streamerom hajsem z takich działalności. A potem, gdy ktoś próbuje lepiej podejść do całej kwestii, dbając przy tym zarówno o twórców, jak i o widzów, to platformie się to nie podoba, więc dopuszczają się bezczelnej wręcz formy blokowania tej konkurencji, starając się kurczowo zachować tę część widowni, która nie została jeszcze wystarczająco zmotywowana do założenia konta na innej platformie. Na szczęście te działania doprowadzają do przeciwnych efektów, bo po swoim banie na Twitchu osiągnąłem rekordowe wyniki na Kicku. Tak więc dzięki Fioletowi. Na sam koniec was również zachęcam do zerknięcia na Kicka, aktualnie streamujemy Silksonga. Yy, zapraszam do subskrypcji, łapkowania, generalnie wiecie, jak to działa. Dziękuję za oglądanie filmu do końca, ode mnie to na razie tyle, trzymajcie się i cześć.